Dzień dobry, znajdujemy się w londyńskiej rezydencji księcia Jana Lubomirskiego-Lanckorońskiego, który jest z nami. Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
Chciałbym przyznać, przyznam, wykorzystać tę okazję, bo spotykamy się tuż po koronacji króla Karola trzeciego. Mm, jakby książę mógł mnie poinstruować, jak powinno się ukłonić przed królem, jak tutaj się powinno, przepraszam, powiem po prostu kolokwialnie, dygać.
Dygać to kobiety. Mężczyzna, mężczyzna się kłania, rzeczywiście, <laughs> rzeczywiście. Natomiast proszę bardzo, oczywiście, tak.
Przepraszam, nawet mam cylinder, tak? Pożyczony z księcia kolekcji.
Jak najbardziej.
Dobrze.
Nie jest to łatwe z bardzo prostego względu, że jeżeli ktoś robi to pierwszy raz, to się denerwuje po prostu, <laughs> więc przed królem oczywiście. Natomiast y, faktycznie w Wielkiej Brytanii wygląda to trochę inaczej niż na kontynencie i to powitanie y, właśnie monarchy, króla i zarówno króla i królowej wygląda w ten sposób, że nie należy się kłaniać od pasa, jak to się mówi, w, w dół, tak jak zwykle jest to przyjęte, tylko rzeczywiście samą głową i szyją.
Dobrze. Czyli o tak?
Czyli głęboki, yy, tak, ale nie może pan mieć wtedy cylindra, ponieważ jak podchodzi monarcha, należy ten cylinder zdjąć, najlepiej lewą ręką, złapać go gdzieś tutaj.
A dobrze. Czyli jeszcze raz, cylinder na głowę, ściągam go lewą ręką.
Tak. Najlepiej lewą ręką, nie, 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 właśnie <laughs> złapać go gdzieś tutaj, żeby niżej był po prostu.
Czyli ściągam, trzymam go tu.
Tak. O, bardzo dobrze, dokładnie. I jeszcze niżej pokłonić się takim dosyć szybkim ruchem w dół głowy po prostu. W ten sposób, ja może pokażę.
Dobrze, czyli od początku.
Coś takiego. I jeżeli król, król jest tak miły, wyciąga rękę i wtedy ma pan wolną prawą, prawda?
Rację, mogę od razu podać na przywitanie, ale z tego co wiem, mi nie wolno według protokołu podać pierwszemu.
Dokładnie. Pierwszemu nie. Jak najbardziej. Natomiast wracając jeszcze do kwestii właśnie tej, tej etykiety, to wracamy do kwestii dygania, od której pan zaczął.
No właśnie chciałem.
Czyli kobieta, no to już musiał poprosić tutaj moją małżonkę na pewno, która by pana świetnie poinstruowała. Jest to bardzo przyjęta metoda, którą właśnie stosujemy no, tu i, i na kontynencie, i w Wielkiej Brytanii. Ja muszę powiedzieć, że wielokrotnie mi się zdarzało właśnie stojąc z, z księciem Karolem, ponieważ nasz początek tytułu jest bardzo podobny, czyli His Highness, w tym wypadku His Highness, jego to jest Royal Highness, nasza w nomenklaturze takiej międzynarodowej to jest Serene Highness, czyli oświecona mhm. wysokość i faktycznie w momencie, kiedy podchodziły nawet starsze panie, zdarzało się tak, że niestety te starsze panie oczywiście najpierw przed księciem Karolem, a później przede mną dygały, co ja muszę powiedzieć wprawiało mnie w ogromne za, zażenowanie, że starsza osoba, jeszcze wie pan, to jest takie dosyć karkołomne wydarzenie, jeżeli chodzi oczywiście, tak, więc ja wręcz tak starałem się podnieść tą panią, <laughs> żeby tego nie robiła, ale, ale faktycznie takie, takie sytuacje miały miejsce.
Starsze, prawda?
Jest to zupełnie przyjęte na dworach właśnie panujących i w ogóle w Europie w różnego rodzaju sytuacjach.
Dobrze, to w takim razie zanim będę tam, zanim będę miał taki egzamin z tego, czy dobrze już, już umiem się kłaniać, to chciałbym tylko jeszcze zapytać księcia w takim razie, jak to wygląda, jeżeli ktoś źle się ukłoni, czy na przykład Karol, król Karol trzeci zachowuje kamienną twarz i nie daje sobie po sobie...
Macha palcem, tak? <laughs> W ten sposób.
Na przykład mówi, nie, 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 tak się nie, tak się nie kłania, czy po prostu nie daje...
Nigdy w życiu, oczywiście wręcz odwrotnie. Jeżeli są jakiekolwiek sytuacje tak zwane faux pas, czy, czy jakiekolwiek tego typu sytuacje, zawsze książę Karol je rozładowuje właśnie uśmiechem. Ma to zresztą po swoim ojcu.
Król Karol.
Przepraszam, ja, ja, ja cały czas będę jednak pamiętał no, te, te lata wszystkie, kiedy był księciem Walii.
siedemdziesiąt lat tylko ma.
I jeszcze raz wracam do tego, że zarówno król Karol trzeci, jak i królowa Kamila są niezwykle ciepłymi ludźmi i to wręcz by było w ogóle nie, nie do pojęcia, że w jakiś sposób by strofowali kogokolwiek, czy, czy się nie, z nimi nieodpowiednio przywitał.
Dobrze, to w takim razie teraz na sam koniec.
To ja się odsunę, proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobrze. Cylinder na głowę. Wyobraźmy sobie sytuację, trochę może bardziej tak, że podchodzę do króla.
Lewa ręka, tak jest.
Le... A prze, przepraszam, jakby proszę mi nie podpowiadać, ja się nauczyłem. Dobrze.
To mnie tu nie ma.
Jest książę tylko egzaminatorem. Podchodzę, albo aż lewą ręką ściągam, kładę tu.
Brawo.
Fantastycznie.
<laughs> Brawo.
Dziękuję bardzo za tę naukę.
Brawo. Ja się bardzo cieszę. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.